Grzegorz Brzeziński i Chaos przygotowują się do następnego starcia. Zwierzak w czarnym kostiumie, Magic Wojtek w czerwonym. Panowie, uwaga, uwaga, zaczynamy.
O, teraz kurwa mam nadzieję, że coś pokażę, chłopaki. Dawaj, Wojtek!
Miejmy nadzieję, że będzie w tej walce wiele emocji, że będzie to potężne starcie.
Za utratę miecza liczony jest dodatkowy punkt dla przeciwnika, więc w tym momencie warto zauważyć, że utrata broni.
Magic Wojtek uzyskał punkt, wytrącając przeciwnikowi miecz z ręki. Jeszcze sporo czasu do końca tej walki.
Wszyscy razem! RKS! Dawaj, Wojtek! Dawaj, Wojtek! Nogi bij!
Przeciwnicy wymieniają mocne ciosy, mają jeszcze 20 sekund. Kolejna utrata miecza. 5, 4, 3, 2, 1 i ta walka już również jest zakończona.
Teraz tylko upomnienie dla zwierzaka, coś zbliżonego do sztychu w kierunku hełmu. Tak czy siak.